W kopalni Rokitnica od ponad stu siedemdziesięciu dwóch godzin trwa jedna z najtrudniejszych w historii górnictwa akcja ratownicza. Cechuje ją bezprzykładna ofiarność i bohaterstwo najlepszych specjalistów górniczej służby. Ekipy ratownicze, pracując w niezwykle skomplikowanych warunkach, dotarły dziś do Alfreda Halaska, który niestety nie dawał znaków życia. Zginął natychmiast w czasie powstania zawału. We wczesnych godzinach rannych stąd z poziomu osiemset pięćdziesiąt nadeszła radosna wiadomość. Z zawału wydobyto trzydziestosześcioletniego Alojzego Piontka. Uratowany górnik przebywał pod ziemią sto pięćdziesiąt osiem godzin, czyli prawie tydzień. Tam, gdzie chodzi o życie ludzkie, nie ma ceny poświęcenia. Najbardziej nowoczesny sprzęt, ale przede wszystkim najlepsi, ofiarni, nie szczędzący nadludzkiego wysiłku ratownicy. Górnik górnikowi, w wąskich przekopach, wysokiej temperaturze, w dzień i w nocy. Wydarte skałą życie kolegi to najpiękniejsza nagroda dla tych ludzi. Alojzy Piontek przebywa w tej chwili pod troskliwą opieką specjalistów lekarzy. Oto dzisiejsza relacja filmowa przebywającej od początku akcji ratowniczej w kopalni Rokitnica ekipy reporterskiej Telewizji Katowice.
Ci ludzie w ciągu dzisiejszej nocy prowadzili akcję na dole kopalni Rokitnica.
No myśmy dotarli do niego gdzieś o godzinie piątej piętnaście. Każdemu aż się ciarki przeszły, nogi, nogi się zatrzęsły z wrażenia, że po takim długim czasie jeszcze żyje.
Nogi zatrzęsły.
I on zaczął wołać. Słuchajcie, wołał, ja tu jestem i nie mogę wyjść. Piontek w chwili właśnie tego zawału, podmuchu, no szczęśliwym biegiem okoliczności, no dostał się do przestrzeni wolnej. W tej pustce, w tym zawale, w tej pustce utrzymał się i właśnie czekał. Czy nawet, zresztą on stracił już rachubę czasu, dlatego że ponieważ nie miał ani światła, ani zegarka, nic przy sobie, no to nie zdawał sobie sprawy z tego, jak długo znajduje się pod ziemią.
Jak długo znajduje się pod ziemią? Pani Teresa Piątkowa i dzieci górnika Alojzego Piontka.
Człowiek nie spał dziennie najwyżej dwie godziny, się radia słuchały, komunikaty z różnych stron, jakieś wiadomości, że już człowiek był naprawdę wykończony, wykończony. A nie mówić nie idzie. Jak przyjdzie do domu szczęśliwy, zdrowy, to ach, jestem w stanie go na, na rękach nosić.
Rozmawiam z dyrektorem szpitala w Biskupicach, ordynatorem oddziału wewnętrznego, doktorem Zbigniewem Kimelem. Panie doktorze, jaki był stan pacjenta po wydobyciu z zawału?
Stan pacjenta po wydobyciu.